Dobrze, więc ja sobie siadam. Zaczynamy.
Mhm.
Cześć wszystkim, witam Was po długiej przerwie.
Hej.
<laughs> Mama żyje, mama jest cała i wracamy do Was z filmami, które bardzo Wam się spodobały, czyli do mama albo ja wybieramy sobie stylówki nawzajem. Teraz leci na ogień, nie mówi się to.
Oliwia.
No co? Mówi się leci na ogień?
Leci na ogień.
<laughs> Na pierwszy ogień!
Na pierwszy ogień.
Znaczy no nie, nie chcę na pierwszy ogień, po prostu w tym filmie główną rolę zagra Stradivarius, bo tam zrobiłam zakupy. I zanim zacznę wam pokazywać, chciałabym powiedzieć wam moją zasadę odnośnie tego, czyli ja wybieram ciuchy, w których po prostu chciałabym zobaczyć mamę. Nie do końca myślę nad tym, czy to jest jej styl, czy nie. Ja po prostu chcę ją w tym zobaczyć. Dobrze, więc pierwsza stylizacja będzie lightowa, to będzie rzecz, którą po prostu wzięłam z wyprzedaży i nie mam żadnych butów, ani nie mam żadnych torebek, bo nie było nic ciekawego.
Mhm.
Trochę ciężko mi było z rozmiarami, bo moja mama jest teraz skinny legend, ale mam nadzieję, że będą ok. Teraz bardzo modny w sklepach, a szczególnie w Stradivariusie jest taka moda boho.
To jakiś sweter.
Ej, ale ona miała podszewkę!
<laughs> Wypadła ci głębie.
A! No właśnie, to taka, nie będziesz taka ten. I to ma podszewkę, tylko że to jest z wyprzedaży i to jest rozmiar L, ale to ma być takie luźne, więc mam nadzieję, że będzie ok.
No bez przesady, przecież nie jestem eską.
I kosztowało 75 zł. Więc ja uważam, że bardzo fajna cena, ale to nie koniec, kochani.
No dobra.
Ja to kupiłam dla siebie, ale stwierdziłam, że to będzie fajnie wyglądać. Chciałabym, żebyś sobie taką kokardkę jeszcze wpięła w włosy.
No dobrze.
To jest stylizacja numer 1.
Za głąb.
Moja opinia, bo <laughs> moja jest najważniejsza. <laughs> Moja opinia, fajnie, coś innego, tak wyglądasz letnie, trochę wyglądasz, jakbyś była na wakacjach, że ta kokardka w ogóle mega ładnie wygląda, możesz się tyłem obrócić do kamery, pokazać, jak wygląda, bardzo ładnie. Mi się podoba.
No, mi też się podoba, ale jakbym jechała na jakieś wakacje. No, tak, no wakacje fajne.
Jakby rzeczy teraz w sklepach są wakacyjne, więc ja wybierałam pod to.
Ładne.
To jaka ocena?
8?
To dobra ocena.
Tak?
No tak stękasz, a 8?
Nie jest mój styl, no dobrze wiesz, więc trudno mi tak ocenić.
No tak. Ja też bym dała 8. Ładnie to wygląda, tak na twój wiek.
Fuck you, Oliwia.
<laughs> Ale to nie jest obrażane. Po prostu nie wyglądasz jak przerysowana dwudziestolatka, jak możesz wyglądać w następnych stylizacjach.
Ja nie... O ja...
A w tych wyglądasz właśnie fajna czterdziestka.
No jeszcze...
Kurwa, każdy wie, że masz 40!
Dobrze! Jeszcze słowo cię zabiję.
Druga stylizacja. Okej, druga stylizacja jest taka, że ja bym ją ubrała.
O matko.
Ale uważam, że ty też powinnaś ją ubrać. Mamy proste dżinsy.
Nie, one nie są proste, tylko szerokie.
Straight fit, czyli są proste, to jest prosta nogawka. Jak się nikt nie pytał, co ty nosisz.
A ja noszę skinny.
Do tego mamy top. Mam nadzieję, że w niego wejdziesz. W sensie, przestań do mnie ciągle fuck you, mam nadzieję, że w niego wejdziesz, bo masz czym oddychać. I nawet ja czasami...
A, w tym sensie. Wejdę, właśnie wejdę.
No i dobrze. I to jest taka cała stylówka.
No, dobra.
Jeansy i topik.
Dobrze, idę.
Znowu masz ją na lewej stronie.
Jak to jest możliwe? No miałam na prawej.
I jeszcze masz góra-dół, bo masz bezpośrednio na dole.
Ej, no fajnie.
Fajnie, nie? Mi też się podoba.
Mhm.
A szczerze myślałam, że może ci się nie podobać. I bałam się o tą bluzkę, ale ona ma taki rozciągliwy materiał w ogóle. W ogóle bardzo ładna bluzka.
Ładno. Ładnie, podoba mi się 10.
10?
10!
Tak?
Tak!
No, dla mnie jakby były dodatki, no to też by było 10, no ale mówię, nie chciałam nic brać na siłę, bo wtedy nie było żadnych fajnych torebek, butów tym bardziej. Poza tym było mnóstwo ludzi i wszystko było poprzebierane. Akurat rzeczy są z nowej kolekcji, nie z wyprzedaży.
Bardzo mi się podoba.
Trzeci zestaw, o Jezu, teraz mi się przypomniało, co tam jest. Teraz poszłam w coś takiego, bo to jest teraz modne i chciałam po prostu w tym zobaczyć mamę. I to jest właśnie fajne teraz na tą letnią pogodę, czyli lniane komplety. Ja wiem, że moja mama nie lubi lnu, a to jest na jedno ramię. A widzisz, a widzisz.
No widzisz, to dopiero. <laughs>
Na jedno ramię tutaj taka bluzeczka, myślałam, że jest na dwa. I ja tutaj odkrywam razem z wami i mam nadzieję, że te spodnie będą ok, bo wydawało mi się, M-ka mi się wydawała mała, więc wzięłam L-ki i też są lniane. To jest taki komplet i no, i taka letnia stylizacja. <laughs>
O, może nie głupie. Nie cierpię lnu. Nie cierpię lnu.
Wiem, wiem.
Już mnie gryzie, denerwuje i...
Serio? A to ma być taki przewiewny materiał?
Ale no taki jest przewiewny, że mnie gryzie, ale... <laughs> No spoko, no. Z innego materiału petarda. Z lnu nigdy w życiu.
Jest Ale na początku jak w ogóle, jak się mama ubierała i zobaczyłam ją w samych spodniach, to się lekko przeraziłam, bo wyglądałaś w samych spodniach, jak po prostu, jak w piżamie.
Jak w piżamie.
Ale z tym topem to się fajnie broni, nie wiem, no fajnie to wygląda moim zdaniem. I znowu tak wakacyjnie. No i tak, ja bym dała takie 7, no nie głupie to jest moim zdaniem.
Nie, no to fajne jest.
Ja mówię o wyglądzie, bo to, że się w nim źle czujesz, no to w sensie, że gryzie, to tam inna sprawa, nie?
Tak. I no ja za wygląd, no takie tam 6-7, nie?
I ta kokardka <laughs> fajnie współgra.
No i ta kokardka pasuje do wszystkiego.
Szczerze, te stylizacje wypadają o wiele lepiej niż sobie to w głowie wizualizowałam. I naprawdę we wszystkim wyglądasz niegłupio.
Martwię się. Naprawdę wyglądasz nie głupio, mamo?
No, no.
Nie głupio.
Nie głupio. Ale ostatnia stylizacja. <laughs> Zostawiłam ją na koniec. A w ogóle, jeśli chodzi o ceny, to topik 75 zł.
W życiu nigdy.
Dlaczego?
Weź gryzie i w ogóle te spodnie są tragiczne.
A niektórzy lubią len.
Super, niech se noszą.
A spodnie spoko mają cenę, bo 96 zł, ale w ogóle tego lnu to tu jest 17%.
No właśnie, dlatego coś mnie gryzie. Dziwne to, bo len nie powinien chyba gryźć. Nie wiem, nie bardzo się na tym znam. Wiem, że jest przewiewny, ale na pewno już mogę to zdjąć z siebie.
Nie.
Mhm.
Chcesz tu stać nago, słuchając następnej stylizacji?
No mów.
Następna stylizacja, już czwarta i ostatnia. Wyszła przez przypadek, bo miało być 3. Ale zobaczyłam coś, co mi się przypomniało, że moja mama kiedyś mówiła, że chciałaby w tym chodzić, ale nigdy sobie tego nie kupiła. I ja stwierdziłam, że to jest najlepsza okazja, żeby to kupić. To znaczy długa spódnica.
Mhm.
Tyle, że nie było już jakichś tam ciekawych topów do tego. I znalazłam coś takiego, bo chciałam, żeby to było w miarę proste. I nie wiem, czy to nie wyjdzie zbyt młodzieżowo, ale wybrałam taką różową koszuleczkę z kołnierzykiem. I taka nie do końca, bardziej w dury stylu.
Taka w twoim stylu.
Ja w tym widzę durę totalnie, dlatego mi się to gryzie z tobą, ale no mówię, już te topy żadne mi się nie podobały.
Które?
Ja sobie stwierdziłam, co?
56 zł? Pogięło ich?
Za top?
No.
To dużo?
No za takie coś?
No a ile ty byś chciała, żeby to kosztowało w tych czasach?
Nie wiem, czy dycha, nie?
Nie?
Nie, cyganie! Nie, no to widzisz dobrze, że ja takich spódnic nie kupuję. Jak te cyganki. Ej, powróżę tobie tutaj.
Ale naprawdę, jakby no nie wiem, jak niektóre kobiety mają to ubrane, to naprawdę to jakoś wygląda, a ty serio wyglądasz jak powróżę ci z kuli za 1000 złotych i cię oskamuję z hajsu.
Tak.
Tu, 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 tu. Tak wygląda, że jakbyś zaczepiała na ulicy i...
A bluzka jest taka wstrętna.
Czemu? Ale nie rób jej tak.
Okropna. Nie no, ta
Nie no, ta spódnica jest kurwa wstrętna.
wstrętna.
Ale przynajmniej jakby już wiesz, że...
Taka kartka do tego kurwa cyganka, jak się patrzy.
Ale nie, przynajmniej wiesz, że ta spódnica to niestety no nie dla ciebie.
No nie dla mnie, na pewno nie dla mnie. Na pewno nie dla mnie.
No ale ja nie wiem, czemu ty tak, może ty masz taką urodę cygana.
My cyganie, co pędzimy z wiatrem.
My cyganie, co? Ale zostawiała, ale...
A ładnie się kręci, poczekaj. Chyba, żeby ją można tak nosić na plażę, o. Nie, też głupio. No widzisz, głupio.
To już jak Karyna w takim momencie. A ile ona kosztowała? Żeby zostać cyganką, musisz zapłacić 95,90.
<laughs> Żeby... O, tyle wróżby kosztują.
<laughs> To się zwróci. Dobra, ocenę dałabym 3,
Nie, 3 to jest o, na wyrost.
ale <laughs> jakbyś była cyganką, to 10.
Oliwia, daruj sobie, już mów, do widzenia, papa.
Więc ja i moja cyganka będziemy się z wami żegnać. Zostawcie suba i takie tam.
I takie lajkujcie, komentujcie.
W opisie macie link do strony Cyganki Moni, jeśli chcecie, żeby wam powróżyła. Na moje social media, kocham was. Bye! Oczekujcie drugiej części. Pa!